Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie głównie o krypto i o aktualnej sytuacji na kryptowalutach. Mamy tutaj wykres dominacji procentowej Bitcoina, która to od czterech dni spada. Spada dokładnie, tutaj sprawdźmy, od dwudziestego października. Teraz przejdźmy do wykresu Bitcoina do dolara z giełdy Coinbase. Mamy szczyt dwudziestego października. Później mamy tutaj cztery dni spadków. Tutaj wczoraj już był dzień wzrostowy, dwudziestego trzeciego października, ale zauważcie, procentowa dominacja na Bitcoinie dalej spada. Także od dwóch dni altcoiny mocniej rosną niż Bitcoin. Także podsumujmy. W czasie tego wzrostu tutaj, głównie od połowy tego wzrostu w górę, Bitcoin tak naprawdę wysysał wszystko z altcoinów. Natomiast teraz przy takim pierwszym, mocniejszym ruchu spadkowym tutaj następuje zmiana. Także według mnie ten swing wzrostowy jest już zakończony, ponieważ możemy to nawet sprawdzić na interwale godzinowym. Zauważcie, że mamy tutaj już przekroczenie największej korekty overbalansu. Tutaj jest największa korekta w ciągu tych wzrostów od czterdziestu do sześćdziesięciu siedmiu. Tutaj jeszcze widać korektę. Możemy ją sprawdzić. No widać, że overbalance tutaj zadziałał, ponieważ jest to podobna wartość, trochę niższa. Także ten jest obowiązujący. No i sprawdzamy tutaj od szczytu. Ewidentnie mamy cenę poniżej. Także jeszcze tutaj jest overbalance, który widać, że zadziałał. Także nawet nie chciałem tego pokazywać, no ale od krawędzi odbija. Tutaj mamy ewidentne przekroczenie, czyli krawędź. Próbowali tutaj zrobić reakcję, nie udało się. Cały czas mamy konsolidację niżej. Także jaki wniosek? Taki, że ten swing wzrostowy już uległ zakończeniu. Teraz według mnie będziemy mieli po takim silnym wzroście kąt prosty, czyli dosyć szeroką konsolidację. I w tych podbiciach będą mocno zyskiwały altcoiny. Czyli kiedy Bitcoin będzie tutaj konsolidował, to na podbiciu altcoiny mocniej wzrosną, a przy spadku altcoiny zrobią płaską korektę, a Bitcoin cały czas w miejscu. Przejdźmy teraz do innych krypto. Mamy tutaj Shiba Inu, no i tutaj ten token bardzo mocno rośnie. Przekracza szczyty, przekracza nawet tutaj te maksima z maja i dalej następuje tutaj wzrost.
To nie powinno dziwić, ponieważ nie tylko Shiba rośnie, ale też bardzo wiele klonów. Także tam też odbywają się silne wzrosty. Teraz do ekipy tych psiakoinów dołączyły klony Floki i różne inne. Tego akurat nie będę tutaj przytaczał, ponieważ są to bardzo szybkie akcje. Typu właśnie takie dwudniowe, ekspresowe wzrosty, a później od razu korekta o minus pięćdziesiąt procent. Także to trzeba odpowiednio rozgrywać. Liczą się nawet minuty w tym rozegraniu. Przejdę jednak do innego tokenu. Tutaj mamy Empire Token i zauważcie, jaki jest wykres. Wzrosty w ciągu trzech dni od dwudziestego pierwszego razy dziesięć tak naprawdę, ponieważ szczyty były tutaj zero dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć centów. Także wzrosty razy piętnaście w ciągu trzech dni. I co do tego tokenu, to nie chciałem pisać o nim na grupie, ale wstawiałem czysty wykres. Wcześniej na grupie wstawiałem dokładnie wykres za mniej więcej ten okres. Czyli taki początkowy, jeszcze łagodny wzrost. Tutaj jest screen właśnie z grupy Bitcoin Trading, czyli okres od samego początku kwotowań, czyli przed siedemnastego października do dwudziestego pierwszego. Zobaczcie, jakie były ceny. jeden cent. Tutaj mamy trzy centy. Nie chciałem pokazywać, jaki to jest dokładnie token, ponieważ Bitcoin Trading nie jest grupą sygnałową stricte. Więcej live tradingów jest w grupie Crypto Trading, gdzie cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę, jest live trading. I na przykład obecnie rozgrywamy wzrosty na Shiba Inu. Cały czas podglądem na platformę Binance Futures. Także na tamtym wykresie było widać mniej więcej tutaj ten okres. Natomiast później zauważcie, z tych trzech centów mamy wzrosty do dwudziestu dziewięciu centów. Obecnie szesnaście centów. Warto sprawdzać też, jakie są tutaj szybkie spadki. Co dzieje się na szczytach, ponieważ właśnie tutaj odbywa się dystrybucja wyprzedaż z tych dwudziestu dziewięciu centów do czternastu, no to przecież już połowa spadku kursu, minus pięćdziesiąt procent. Teraz każdy pewnie zadaje sobie pytanie, jak wyszukać takie tokeny? Można to bardzo prosto zrobić.
Typu właśnie sprawdzić to, co w ostatnich dniach rośnie. Najważniejsze też, żeby sprawdzić, jaka jest obecnie kapitalizacja. Kiedy wchodziłem w token Empire, no to kapitalizacja wynosiła w okolicach dwudziestu pięciu milionów dolarów. Natomiast takie tokeny, które mają pięć milionów, no to tam pule są bardzo małe, po pięćset tysięcy dolarów. No i są wysokie koszty transakcyjne na PancakeSwap, dotyczące właśnie poślizgu cenowego przy wejściu. Teraz ostrzeżenie, ponieważ są tokeny typu Rebase, które nie mają w ogóle market capu wymienionego tutaj, ani tutaj pełnego market capu. Także przestrzegam przed wejściem w takie właśnie tokeny. Można je łatwo rozpoznać w CoinMarketCap. W tym serwisie nie mają po prostu tutaj podanych wartości. Także przestrzegam przed wchodzeniem w takie rzeczy. Jest praktycznie dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowa szansa, że stracicie swoje pieniądze. Dodatkowo ostatnio jeszcze jest bardzo duża moda na takie spalanie tokenów przy wymianie, doliczanie kosztów. Nawet spotkałem się z kosztami dziesięć procent. Typu kupujecie token za odpowiednik w B N B dziesięć tysięcy dolarów, a dziesięć procent, czyli tysiąc dolarów w okolicach, jest od razu przekazywane na takie black hole, czyli czarne dziury, adresy, z których nie da się wypłacić. I tutaj jest to takie spalanie tokenów. Także przestrzegam właśnie przed tym. Należy sprawdzić, jak działa tokenomia danego projektu. To spalanie ma służyć hodlerom, natomiast jak policzycie sobie ekonomicznie, czy to służy tym hodlerom, no to niekoniecznie. Bardzo odstrasza traderów od zainteresowania projektem. A przecież, żeby dany projekt rósł, no to musi być zainteresowanie. A kto będzie interesował się czymś, co od razu zabiera przykładowo dziesięć procent przez jakieś wymyślone spalanie? W założeniach to spalanie ma przyczynić się do tego, żeby hodlerzy dłużej trzymali, ale w krypto tak naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o hype, żeby bardzo dużo zarobić i okazuje się, że to jednak odstrasza traderów. Takie tracenie po dziesięć procent na transakcji. Także traderzy od razu stawiają tutaj krzyżyk na ten projekt i w ogóle się nie interesują czymś takim.
Jaka jest konkluzja tego nagrania i w sumie podsumowanie? To iż tutaj warto rozgrywać na przykład to, co rośnie, nawet jeśli jest to największy shitcoin, typu na przykład Shiba Inu. Tutaj cały czas jest jakiś powód do wzrostu. No i powtarzają się fale wzrostowe. Korekty również się powtarzają, bo tutaj jest zaznaczona korekta, która była tutaj, czyli warto stosować overbalance. Pokazuję to wszystko podczas live tradingu, który jest na YouTubie cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tutaj mamy live trading, który rozpoczął się dwudziestego trzeciego października, a dzisiaj mamy dwudziestego czwartego października, godzina tutaj mamy trzynasta czternaście. Link do grupy CryptoTrading jest w opisie do tego nagrania. Teraz już pozdrawiam i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.